Ta dzisiejsza Ewangelia zdaje się być taka mało znacząca, zdaje się mówić o jakimś takim zupełnie pobocznym wydarzeniu, a tymczasem temat jest bardzo, bardzo poważny, bo co roku im bardziej zbliżamy się do końca roku liturgicznego, tym bardziej również liturgia słowa, czytania, które słyszymy, kierują naszą uwagę w stronę czasów ostatecznych. I nie inaczej jest również dzisiaj. Jak usłyszeliśmy, Pan Jezus w przypowieści mówi: Królestwo Niebieskie podobne będzie do dziesięciu panien. Uwaga, bo to jest bardzo ciekawe. Królestwo Niebieskie nie jest podobne do pięciu panien, które było roztropnych. I swoją drogą pozwolę sobie tutaj nie trzymać się tego takiego politycznie poprawnego tłumaczenia, że są panny roztropne i nierozsądne. W oryginale święty Mateusz nazywa je wprost mądrymi i głupimi. Po pierwsza rzecz, którą należy wyjaśnić, to ta, że właśnie yy, pięć panien ewangelista nazywa głupimi, bo nie uznały tego spotkania za ważne. W tym leży ich głupota. I skąd całe to zamieszanie i właściwie dlaczego mądre panny nie chcą się podzielić oliwą? Pan Jezus zdaje się chwalić taką dość egoistyczną postawę. Dlaczego nie staje po stronie tych zmarginalizowanych, tych wyrzuconych za drzwi pięciu panien? Przecież nas do tego przyzwyczaił przez całą praktycznie Ewangelię Świętego Mateusza, a teraz jesteśmy w dwudziestym piątym rozdziale, czyli już na końcu. Przyzwyczaił nas do tego, że staje zawsze w obronie najsłabszych, tych, którzy nic nie mają, tak jak te panny nie mają oliwy. Spróbujmy to trochę zrozumieć. A żeby zrozumieć, to musimy zacząć od końca, bo o koniec właśnie tutaj chodzi. Ta Ewangelia jest takim troszkę obrazem całego naszego życia. Pięć mądrych panien skupionych jest tylko na jednym. Na tym, żeby być gotowym na moment spotkania z oblubieńcem. One patrzą na życie z perspektywy końca, z perspektywy końca życia. Patrzą na, na życie jako na całość. I tylko wtedy widać, co jest naprawdę ważne. To tak jakby próbować przyglądać się mozaice z bliska. Nasza droga krzyżowa jest zrobiona w takiej technice. Jakbyście podeszli bardzo blisko, to bardzo trudno będzie zobaczyć, jaki tam jest wzór tak naprawdę. Trzeba nabrać troszkę dystansu, żeby zobaczyć. Tak samo jest z życiem. My za bardzo skupiamy się nieraz na szczegółach, na jakichś takich drobnostkach w życiu, w życiu, które zupełnie później okazują się nieważne. Tak naprawdę nie widzimy tych najważniejszych rzeczy.
Te panny mądre, one wiedzą, że muszą mieć oliwę w naczyniach. To jest dla nich najważniejsze. Po co im ta oliwa? Bo one wiedzą, że oblubieniec może nie przyjść na czas, że on może się spóźnić, że może trzeba będzie na niego poczekać. I to ma bardzo konkretne konsekwencje dla naszej pobożności i dla tego, w jaki my sposób nieraz formułujemy nasze modlitwy, które mają być już wysłuchane. My nie tylko lubimy Panu Bogu mówić konkretnie, co On ma dla nas zrobić, ale nieraz podajemy Mu nawet określony czas, żeby to wykonał. Człowiek współczesny w ogóle ma trudność z czekaniem na cokolwiek. Wszystko musimy mieć już. Wystarczy pójść już teraz do sklepów i zdaje się, że już mamy Boże Narodzenie. Przeróżne urządzenia, które nosimy w kieszeniach, one bardzo ułatwiają nam życie i pozwalają nam być blisko tych, którzy są daleko, ale jednocześnie sprawiają, że my nie, nie umiemy już czekać. My każdą informację możemy sprawdzić w dobrowolnym momencie. I te urządzenia jednocześnie właśnie sprawiają, że odgradzamy się czasem od tych, których mamy bardzo blisko. Bo to jest, o tym jest właśnie ta dzisiejsza Ewangelia. O tym, że Pan przyjdzie, ale wtedy, kiedy On będzie chciał. Że On da nam te swoje łaski, o które również prosimy w naszych momentach, w różnych momentach, w różnych modlitwach, wtedy, kiedy On będzie chciał, nie wtedy, kiedy my Mu powiemy. Nam pozostaje się tylko na to przygotować, to znaczy napełnić te nasze naczynka oliwą. I teraz jest ten moment, żeby przygotować sobie te pojemniczki, bo jutro może być już za późno. Nie bójmy się tego, że może przyśniemy. W końcu wszystkie dziesięć panien pozasypiało. Bójmy się tego, że wyrwani ze snu będziemy niegotowi. Bo to jest smutna prawda tej dzisiejszej Ewangelii, że może być już za późno. Że przez naszą lekkomyślność może się okazać, że zostaliśmy zatrzaśnięci na zewnątrz. I wcale nie dlatego, że są jakieś ograniczenia co do tego, ile osób może wejść do środka. Ta historia Kościoła pokazuje, jak bardzo często nie potrafiliśmy dostrzec właściwego momentu, skupiając się na czymś zupełnie drugorzędnym. Bo to też nie jest bez znaczenia, że w Ewangelii dzisiejszej opisanych jest dziesięć panien, to znaczy dziesięć młodych kobiet. My zawsze jesteśmy zaproszeni do czytania Ewangelii w określonym momencie historii.
A teraz żyjemy w przełomowym momencie, kiedy bardzo dużo się zmienia na naszych oczach. W momencie, w którym bardzo wielu młodych, a to właśnie młode osoby są w centrum tej przypowieści, wielu młodych zabiera głos i mówi dość. Drodzy młodzi, tutaj ja was bardzo chciałem przeprosić za tych wszystkich w Kościele, którzy was zawiedli i mówili wam, że jest coś ważniejszego niż osobista relacja z Panem Bogiem. Że ważne jest uczenie się czegoś na pamięć, że ważne jest zbieranie podpisów po jakichś nabożeństwach, że za pokutę zadawano wam modlitwę. Należą się wam przeprosiny, bo byliście zostawieni sami, podczas gdy dorośli decydowali o wszystkim nad waszymi głowami. Zamiast być z wami, kazano wam coś robić, zamiast rozmawiać z wami, kazano wam tylko słuchać. Zamiast pokazać wam, że najważniejsze są relacje, że najważniejsza jest radość ze spotkania, to mówiono wam, że najważniejsze jest posłuszeństwo. I to jest takie zaproszenie do was szczególnie, żebyście dobrze przygotowali się na relacje, bo to one są najważniejsze. To jest ta oliwa, którą należy wypełnić swoje życie. Przygotujcie się na bycie ojcami, matkami, braćmi, przyjaciółkami, przyjaciółmi, yy, małżonkami. Bo w tym leży całe piękno życia, w tym jak wspaniałe, ale też jak trudne są nasze relacje. Bo być gotowym to postawa nie tylko na chwilę, ale na całe życie. I tak już na zakończenie, ta przypowieść jest oczywiście skierowana do nas wszystkich, bo my wszyscy o to jedno będziemy zapytani na końcu naszego życia, kiedy Pan przyjdzie. Będziemy zapytani o to, jak dużo zainwestowaliśmy w oliwę w naczyniach, to znaczy w relacje z najbliższymi. I tego nigdy nie będzie za dużo. Jak będziemy bardzo kochali, to będziemy umieli podzielić się tą naszą miłością również z tymi, którzy jej nie mają, którzy z jakichś powodów, którym z jakichś powodów jej zabrakło. I może się okazać, że nikt wtedy nie usłyszy tych ostrych słów: nie znam was. I wszyscy spotkamy się na tej uczcie, którą przygotował dla nas Ojciec, który nie chce, żeby któremuś z jego dzieci stała się krzywda, ale który jednocześnie szanuje naszą wolność powiedzenia mu tak albo powiedzenia mu nie.